Biorąc pod uwagę, że mamy planetę, która jest w ruchu synchronicznym ze swoją gwiazdą, nie? I ta jej jedna strona jest rozgrzana do kilkuset albo i 1000 stopni Celsjusza. Ta ciemna strona to tam pewnie z minus 100 parędziesiąt albo i 200.
No jak na Merkurym, tak? Tylko że tam nie ma atmosfery, natomiast tutaj musi być atmosfera.
Dokładnie, a tu mamy atmosferę. To tak, po pierwsze, ta atmosfera jest strasznie zdmuchiwana z tej strony, która jest wystawiona w stosunku do swojej gwiazdy, a z drugiej strony to, co powiedziałeś, wiatry, nie?
Wiatry. Tak.
Tam jest niesamowity gradient temperatur przecież, nie? I ten front <laughs> atmosferyczny sprawiłby, że to życie no, musiałoby sobie radzić w takiej sytuacji.
Tutaj jest kwestia.
Dzień dobry, moi drodzy! Nie widać nas, ale to my! Gdzieś tutaj mnie widać, to my w kolejnym UFO Kwadransie, a tak naprawdę witamy Was w programie, w którym rozmawiamy o naukowym podejściu do cywilizacji technicznych, pozaziemskich i poszukiwań sygnałów, czyli seti i okoliczne, że tak powiem, inne projekty.
Tak.
I cóż dzisiaj mamy?
No dzisiaj, tak, dzisiaj mamy artykuł, którego ostatnia jakby poprawka. My cały czas bazujemy głównie na rzeczach, które są dopiero wysłane do recenzji, natomiast dzięki takiemu serwisowi, który jakby pozwala na umieszczanie prac zaakceptowanych już albo wysłanych do recenzji, możemy to sobie poczytać. I tutaj jest...
I link do tych prac zawsze macie w opisie, więc warto tam sobie zajrzeć.
Tak, tak. To jest akurat praca, która została wysłana do Monthly Notices of Royal Astronomical Society.
A tutaj to jest jedno z moich ulubionych periodyków, nie? Bo on ma taką piękną nazwę, nie?
Tak. Piękna, no i to jest bardzo stary periodyk, to on już ma bardzo dużo lat.
Dokładnie.
I to są tak, comiesięczne zapiski, te notatki Królewskiego Towarzystwa Astronomicznego.
Gdzie to jest napisane? Ja chciałem przeczytać sobie.
No, Monthly Notices of Royal MNRAS, no to jest skrót, tak, skrót.
A, yeah. Monthly Notices of Royal Astronomical Society.
Tak. Zacne pismo, naprawdę zacne. No i tutaj jest Biotic Habitable Zones, czyli takie strefy, te zamieszkałe, wokół chodzi o planety, wokół gwiazd krążące, ale tutaj rozchodzi się bardziej o pewne jakby astrobiologiczne spekulacje dotyczące tego, jak życie, to pierwotne życie, biologia zmienia i miejsce planety która potem ewentualnie może stać się siedliskiem cywilizacji, takiej jak chociażby nasza lub bardziej albo mniej rozwiniętej cywilizacji. No i istnieje bardzo duża zbieżność między rozwojem w ogóle życia, a warunkami, jakie na planecie mogą istnieć, które z kolei drobnoustroje wpływają na to, jak wygląda atmosfera.
Mhm.
Pierwotna Ziemia jest tego dobitnym przykładem, bo pierwotna Ziemia była w zasadzie nie tak natleniona jak atmosfera pierwotnej Ziemi, jak obecnie.
Mhm.
To dopiero te pierwsze drobnoustroje, pierwsze sinice, one zaczęły ten tlen wytwarzać.
Mhm. Co ciekawe, była tak zwana katastrofa tlenowa przecież, która zabiła bardzo dużo organizmów, które nie były przystosowane do takich warunków, więc...
Tak. No tak, i były też okresy, w których było bardzo ciepło i bardzo duża zawartość dwutlenku węgla, co z kolei spowodowało rozkwit życia, ten kredowy. Przecież ten węgiel, który my teraz mamy, jest uwięziony, to jest uwięziony dwutlenek węgla z tych okresów, kiedy to w karbonie było mnóstwo tych drzew, palm drzewiastych, nie wiem, jakichś...
Mhm. No i tego węgla, które miały w sobie też, nie?
Tak, i one pochłaniały dwutlenek węgla, zmieniając go w tlen, zmieniając go tam w cukier, tak, przy udziale wody, jakichś tam katalizatorów. I ten węgiel później te rośliny jakby przechowywały.
Mhm.
Dzisiaj my to kopiemy jako kopaliny.
Dobra, ale do rzeczy.
Taka szajka. Do rzeczy,
Gdzie seti?
no seti jest jakby na końcu tej drogi.
Mhm.
My pokazujemy jakby, to znaczy autorzy tego artykułu to są dwaj uczeni z Departamentu Fizyki i Astronomii z Uniwersytetu of Exeter w UK, pokazują, że bardzo ważne jest to, co na początku się dzieje z planetą.
Mhm.
I tak naprawdę ta planeta wcale nie musi być w czymś, co my określamy strefą tą złotowłosej, tak, tą strefą ekosferą.
Ekosferą.
Ona może być gdzie indziej, ale później to życie biologiczne powoduje, że atmosfera jakby staje się tym płaszczem ochronnym.
Mhm.
Staje się tym kumulującym ciepło, kumulującym tę jakby energię, tak, niepotrzebną dla dalszego rozwoju życia.
Energię.
Czyli ważne jest, jak zaczynamy, bo to doprowadza nas do jakiegoś tam szczęśliwego końca.
Mhm.
Więc jest to dosyć, dosyć ważna sprawa. I to, wiesz co, to się łączy też z takim newsem, który tutaj znaleźliśmy. Tu z kolei Uniwersytet Kalifornijski
Mhm.
pokazał, że w nowych studiach astronomowie pokazali, że dym w równej mierze życie tworzy, jak i
Odbiera.
odbiera.
To jest toksyczne, o mój Boże, to jest toksyczne.
Tak.
Wiesz, powiem ci tak, ja nie wiem dlaczego, ale jak tutaj nagrywamy zawsze tę serię o seti, tak, o tym życiu pozaziemskim, o tego typu badaniach i to jest jakby w takiej serii nagrywanych programów ten nasz ostatni, ja potem wsiadam w samochód i całą drogę chichram.
Mhm.
Powiedz mi, co ty w tą wytwornicę <laughs> wkładasz?
Nad chichran dowcipanu.
Na chichran dowcipu. Tak. Są jakby nowe studia pokazujące, że życie na planetach wcale nie wymaga tego, czy rozwój życia wcale nie wymaga tego, aby planeta była takim globem podobnym do Ziemi. Oczywiście w sensie rozmiarów i w sensie życia podobnego do Ziemi, no to oczywiście. Natomiast wiemy, że istnieją planety, które są bliżej swoich gwiazd, które są trochę dalej swoich gwiazd.
Mhm.
Te, które są bliżej gwiazd, one bardzo często, tak jak nasz Merkury, znajdują się w takiej sytuacji, że ich obrót, zresztą nasz Księżyc jest dokładnie takim przykładem cudownym, obrót jest synchroniczny.
Tak, jest synchroniczny.
I teraz oczywiście, jeżeli taka planeta krąży wokół swojej gwiazdy i ciągle tą samą swoją połową jest do gwiazdy zwrócona, no to druga połowa jest w cieniu, jedna jest wciąż nasłoneczniona.
Mhm.
I w tym właśnie artykule, którego opis znalazł się na stronach Science Daily, oni pokazują, że przecież ten obszar Terminatora, przypomnijmy, że Terminator, chociaż widzom Astrofazy nie trzeba <laughs> przypominać, że Terminator to jest taki robot z przyszłości.
Mhm. Ale może ktoś zbłądził, to trzeba.
Terminator to jest taki robot z przyszłości, który przyleciał, żeby nas zabić w takiej kuli.
Dokładnie. Ale nago.
Oczywiście, że nago, <laughs> mimo że właśnie dla tego robota mnie to zawsze zastanawiało. Przecież dla niego nago to jest bez tej powłoki takiej, tak? On powinien być już taki metalowy.
Mhm. Nie, tam chodziło o to, że materia organiczna się mogła przenosić. Tylko ja się zastanawiam, skoro mógł się przenieść robot w tej skórze, w materii organicznej, sztucznej, to przecież mogli mu tam karabiny podwieźdać, nie?
Tak. Ale ta robocica, przecież ta robocica taka, która w trzeciej części Terminatora, ona miała już te w ręku takie, no, te lasery czy jakieś inne rzeczy i tam w ogóle to było już takie dziwne.
Mhm.
Ale to zostawmy. Nie, Terminator to jest ta linia, która oddziela część nieoświetloną od oświetlonej planety.
Mhm. Tak.
No i w tego typu obiektach to miejsce właśnie, czyli tam, gdzie Słońce jest gdzieś na horyzoncie. Czyli świeci, daje jednak troszkę tej energii, ale jednak tej energii nie jest za dużo, więc nie są to te obszary bardzo mocno nasłonecznione, że możemy, nie wiem, to tak sobie wyobrażam właśnie, tak, że stoimy i tak skaczemy.
Mhm.
Jest słońce, nie ma słońca, dzień, noc. Że właśnie możemy być w tym obszarze takiego półcienia, takiego wiecznego wschodu albo wiecznego zachodu.
Wieczoru.
I w tej właśnie pracy, która już zaraz powiem, gdzie ona się ukazała, ukazała się w The Astronomical Journal i też tutaj podamy link do tej Anna H.
Mhm.
Lobo i pan Shields i pan Pałupski, Igor Pałupski i Eric Wolf.
Proszę bardzo.
Ja jestem ciekawy, czy Pałupski, zaraz, wiesz co, zaraz wejdę i zobaczę, jaką on ma afiliację, żeby Pałupski ma jedynkę afiliację właśnie tego Uniwersytetu w Kalifornii. Czyli to jest dobrze, okej. Oni pokazują, że życie może doskonale rozwijać się w tego typu obiektach, które są nawet bliżej swojej gwiazdy, bo w tym obszarze właśnie jesteśmy w stanie jakby zasymulować warunki, które są bardzo dobre, tak?
Mhm. Wiesz co, a ja się zastanawiam, nie? Bo jednak to nie jest tak, bo po pierwsze jakby, spopójmy trochę, mimo że to nie pop science, bo przecież Jacek Dukaj w swojej książce coś podobnego też, to był fragment, nie?
Tak. To znaczy on w stronę cienia tam, gdzie jest.
Tak, i tam był fragment, gdzie oni lecieli cały czas w tym Terminatorze, tylko tam to troszkę szybciej trwało.
Mhm.
Natomiast biorąc pod uwagę, że mamy planetę, która jest w ruchu synchronicznym ze swoją gwiazdą, nie? I ta jej jedna strona jest rozgrzana do kilkuset albo i 1000 stopni Celsjusza. Ta ciemna strona to tam pewnie z minus 100 parędziesiąt albo i 200.
No jak na Merkurym, tak? Tylko że tam nie ma atmosfery, natomiast tutaj musi być atmosfera.
Dokładnie, a tu mamy atmosferę. To tak, po pierwsze, ta atmosfera jest strasznie zdmuchiwana z tej strony, która jest wystawiona w stosunku do swojej gwiazdy, a z drugiej strony to, co powiedziałeś, wiatry, nie?
Wiatry. Tak.
Tam jest niesamowity gradient temperatur przecież, nie? I ten front <laughs> atmosferyczny sprawiłby, że to życie no, musiałoby sobie radzić w takiej sytuacji.
Tutaj jest kwestia, sam artykuł ma tytuł Terminator Habitability.
Mhm.
The Case for Limited Water Availability of M-Dwarf Planets. Czyli są gwiazdy typu M, to są gwiazdy takie tak, gdzie jest aktywność ta dosyć duża, ale no, oni tutaj przedstawiają jakby takie no, całkiem sensowne argumenty związane z tym, że w takich miejscach może rozwinąć się życie.
I jeszcze gwiazdy M, no to są w ogóle wybuchowe gwiazdy. Mhm.
Nie mówimy tutaj absolutnie o życiu jakimś związanym z cywilizacją, bo pewnie do tego nie dojdzie, ale teraz sobie wyobraź, tam może być woda.
Mhm. Nie no, wyobraź sobie mikroby, nie?
To, że atmosfera wieje, to nie oznacza, że na dnie zbiornika nie mogą się rozwinąć jakieś tam te polipy, czy rybka może tam pływać.
Jeśli.
Przecież na szczycie oceanu mamy falę i sztorm, a 100 metrów poniżej rafa koralowa, w której rybka Nemo sobie pływa i Rafał koralowy, kolorowy Rafał to jest, tak?
Myślałem, że powiesz Rafał. <laughs> Dokładnie, Rafał kolorowy jest.
I on sobie tak pływa i tak jest fajnie.
I mówił, juhu, witam na mojej planecie.
Napisałem takie opowiadanie. Napisałem opowiadanie o właśnie tego typu planecie, o pewnych ludach, które żyją w takim właśnie miejscu i które pielgrzymują do tej strefy Terminatora, bo istnieje jakby po jednej stronie Terminatora jedna cywilizacja, dosyć pierwotna jednak cywilizacja, a po drugiej stronie Terminatora inna, która jest jakby, też są te warunki w miarę jakby dobre, oni też potrafią coś i okresowo dochodzi do spotkań, do wymian towarów, tak, bo jedni mają jakieś minerały, inni mają jakieś jedzenie, jakieś nasiona, coś, co jest potrzebne i następują właśnie tam takie spotkania, takie wymiany.
No proszę bardzo.
To jest o uczuciu opowiadanie, z tego co pamiętam, ja je dawno temu napisałem, pewnie nie jest oszlifowane. Możemy powiedzieć, żeby ewentualnie widzowie napisali, czy chcą to przeczytać i wtedy na stronie Astrofazy w jakimś kąciku może się pojawić plik do ściągnięcia czy opowiadanie, bo to jest, wiesz, ja nie robię z tego żadnej tajemnicy, a też nie mam innych planów póki co wydawniczych, a jak wam się spodoba, to tych opowiadań jest dużo i może kiedyś się ukażą w jakiejś tam formie e-booka czy jakiejkolwiek.
Ja myślę, że nie musisz pytać <laughs> nawet. No to dobrze. Proszę bardzo. No jasne. To dajcie znać w komentarzach, chociaż wiem, że chcecie, ale... A może nie chcecie?
A może nie chcecie,
Piszcie, nie? Może nas zaskoczycie.
z góry zakładamy, że to będzie hała.
Nie, chcemy!
<laughs> Tak, 1,5 metra hały, tak.
<laughs> Taka wielka chałka, nie? Dokładnie tak. Słuchaj, no to co? No to jakby fajna praca, wracając jeszcze, właściwie podsumowując chyba temat, nie?
Wiesz co, popując
No. Au.
na Merkurym w jednej z powieści Robinsona, Kima Stanleya Robinsona, też tam jest taki z kolei pociąg.
Mhm.
Taki, czy to nie jest pociąg, to jest taki wielki pojazd, taka kolonia, która porusza się właśnie będąc ciągle w okolicach Terminatora. Bo Merkury, jak wiadomo, to jest taki etap tam już za jakieś 200 lat od teraz, kiedy planety są niektóre skolonizowane. Na Merkurym właśnie jest taka kolonia. Chodzi o wydobywanie pewnych minerałów. Natomiast, żeby te warunki były w miarę znośne, to wybudowane jest takie torowisko, po którym w momencie, gdy Merkury, on jest chyba 2/3, tak zsynchronizowany, że tam jednak to Słońce zmienia swoją pozycję na niebie, choć bardzo powoli.
Mhm.
I ten pojazd powoli zmienia swoją też pozycję, tak żeby trzymać się terminatora. Więc kwestia tego terminatora nie jest aż taka głupia.
Oczywiście, że nie.
I to pokazują też właśnie ci astronomowie z Kalifornii.
Technicznie nie jest.
Także warto zwracać uwagę też na te kwestie. My tutaj mamy taki kącik z Damianem i z zielonym naszym oświetleniem i z dymem.
Tak.
Natomiast tutaj też na astrobiologiczne aspekty zwracamy uwagę, nie tylko na samo poszukiwanie seti, nie tylko na to, czy te sygnały są, czy nie, czy te cywilizacje są, czy nie, bo żeby rozwinęła się cywilizacja, najpierw musi być życie w tej najbardziej pierwotnej postaci, a ono, jak widać, może się rozwijać nawet na planetach wokół gwiazd bardzo nieprzychylnych, nawet na planetach, które obracają się wokół własnej osi synchronicznie tak, że wydawać by się mogło, że tam nie ma miejsca na życie, a jednak naukowcy amerykańscy, <laughs> naukowcy, tak, a wśród nich Igor Pałubski,
Mm. Wiadomo. Coś tam wymyślili. Najbardziej amerykański z naukowców amerykańskich.
<laughs> tak, tak, tutaj nas próbują przekonać, że na takich planetach.
Ja się czuję przekonany, nie? W sensie to jest możliwe, w sensie nie ma niczego, co sprawiałoby, że to nie byłoby możliwe, nie?
Tak, tak,
To nie znaczy, że tak jest, ale jest możliwe.
tak, dlatego ja zawsze, nawet jeszcze w czasach, gdy tak te odkrycia planet dopiero były czymś nowym, tak, no bo pierwsze planety to wiadomo, Wolszczan, ja wtedy byłem na studiach. Wolszczan krótko po tym odkryciu przyjechał do Polski. Wcześniej go nie znałem, bo trochę wcześniej jednak pracował.
Mhm.
Przyjechał w 90 chyba trzecim, on się pojawił w Polsce, ładnie pachniał, tak, bo wtedy no, taki Amerykanin, no tak,
Mhm. Nie miał brutala, nie miał na sobie <laughs> z kiosku.
nie miał brutala z kiosku, tylko jakiś, wiem, że nasz kolega tak wyszedł na korytarz i o, Aleks tu przeszedł, <laughs> to było cudowne. Natomiast tak, ja mam nawet zdjęcie, wiesz co, przywiozę kiedyś i pokażę. Mam zdjęcie, gdzie spotkaliśmy się, studenci, wtedy cała grupa ze wszystkich lat, nas tam, nie wiem, z 8 czy 10 osób, na wszystkich latach astronomii. Spotkaliśmy się z nim w knajpie, gdzie on nam opowiedział o tym odkryciu, wiesz, tak przy winku, normalnie tak jak Bardzo, bardzo miło, bardzo sympatycznie się to wszystko wyglądało.
Mhm. Super.
On też wtedy miał wykłady o pulsarach takie dla studentów, nawet mam jego wpis w indeksie, taki, jakieś tam zaliczenia. Także to było całkiem fajne, całkiem sympatyczne. I ja wtedy już, jako miłośnik fantastyki od zawsze, byłem święcie przekonany, że to życie nie jest ograniczone tylko do Ziemi i mimo że wciąż nie mamy żadnych dowodów, to ja liczę na to, że tak długo jak tutaj astrofaza jest i jak będziemy sobie razem dyskutować o różnych sprawach, że przyjdzie taki czas i to szybciej niż później, tak?
I my nie będziemy musieli mieć zielonej wtedy poświaty, tylko będziemy mieli czerwoną poświatę.
Tak, wtedy i będzie czerwona i migająca i powiemy tak, znaleziono sygnatury, które jednoznacznie mówią, że na globie wokół tam jakiejś gwiazdy istnieją sinice.
Teraz jak ktoś ma epilepsję, to niech nie patrzy,
A, ja nie patrzę.
zrobimy tak, nie? I będzie w ten sposób. Moi drodzy, <laughs>
O. A.
mamy obcych.
Tak jest, o Jezu.
<laughs> Słuchajcie, no to co? Zachęcamy Was do tego, żebyście też, jeżeli znajdziecie, natkniecie się na jakąś fajną pracę naukową dotyczącą obcych, życia tak naprawdę poza Ziemią, to też wrzucajcie linki do opisu. Jeżeli my akurat nie natrafimy, a będzie to fajne, to też możemy o tym opowiedzieć.
Tak.
I cóż, zapraszamy do kolejnych kwadransów Pop Science i wszystkich innych produkcji na kanale. Trzymajcie się i cześć!